Robert Zieliński, nasz dziennikarz śledczy portalu tvn24.pl. Cześć Robert, dzień dobry, ukłony raz jeszcze.
Ukłony raz jeszcze.
No i raz jeszcze wracamy do sprawy Pegasusa, bo dziś ludzie, którzy mieli być tymi decydującymi w dużej mierze o pozyskaniu tego programu, Maciej Wąsik, czyli jeden z głównych bohaterów tej historii, już w mediach społecznościowych napisał: nie stawię się dziś przed komisją śledczą, o 10:30 go na przesłuchaniu nie będzie. Do przewidzenia.
Do przewidzenia było to oczywiste, że ciśnienie w Sejmie dziś, o ile wzrośnie, to z pewnością nie za sprawą Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, których pojawienia się przed komisją nie spodziewali się posłowie pracujący w tej komisji. Rozmawiałem wczoraj, było zdecydowane zdanie dominowało, że obydwaj panowie unikną stawienia się po raz kolejny przed komisją śledczą, będą szli konsekwentnie do samego końca na pewne zwarcie, decyzje ewentualne sądów o doprowadzeniu, podobnie jak funkcjonariusze współpracujący z ministrem, koordynatorem Mariuszem Kamińskim, jego zastępcą Maciejem Wąsikiem. Mam na myśli tutaj panów Andrzeja Stróżnego, byłego szefa CBA, Ernesta Bejdy, byłego szefa CBA i zastępców takich jak Daniel Karpeta. Oni nie odbierają wezwań do stawienia się przed komisją, choć od tego samego listonosza odbierają bardzo godziwe emerytury po kilkadziesiąt tysięcy nawet złotych miesięcznie wynoszące. To nie chodzi o to, bym zaglądał ja osobiście w portfele funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego, ale widzę tutaj zgrzyt, dysonans, że tego samego listonosza wpuszczamy z emeryturą, ale już nie z wezwaniem przed Sejmową Komisję Śledczą.
Robert, wyobraźmy sobie, no wiem, że obaj mamy dość bogatą wyobraźnię. Spróbujmy ją wysilić na najwyższy poziom. Świat idealny. Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik stawiają się przed Sejmową Komisją Śledczą i mówią wszystko, co wiedzą. Co by to było?
W trójkącie decyzja o zakupie Pegasusa została podjęta w trójkącie ważnych figur na szachownicy rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo był to minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro oraz właśnie Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik. Ale Wyeliminowano z zakupu Pegasusa pozostałe ważne elementy w obozie Zjednoczonej Prawicy. Nie miał nic do powiedzenia Mateusz Morawiecki. Tak przeprowadzono ową transakcję z izraelską spółką NSO, producentem Pegasusa, by uniknąć, wyeliminować tutaj Mateusza Morawieckiego, najpierw jako ministra finansów, a później jako premiera. Wydaje mi się, że kluczowym i mnie najbardziej rozpalającym pytaniem jest to, dlaczego schowano ową transakcję przed wicepremierem, ministrem finansów, przed Sejmem, który powinien decydować o przyznaniu środków na zakup tej cyberbroni. Zrobiono to sięgając do kieszeni wyłącznie ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, który uruchomił Fundusz Sprawiedliwości. I jest tu pewna tajemnica, której komisja dotychczas nie odgadła, ale mi się wydaje, że taką roboczą hipotezą może być to, że te obozy władzy ścierające się wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości cyberbroń nie tylko chciało stosować wobec przeciwników politycznych ówczesnej opozycji, jak również do rozgrywek we własnym obozie.
Przenosimy się do Sejmu. Tam trwa posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Miał się na niej stawić dzisiaj m.in. Maciej Wąsik. Nie stawił się, ale zdaje się nie złożył żadnego usprawiedliwienia, tylko w internecie poinformował o tym, że się nie pojawi.
Atak na państwo polskie to jest podkopanie państwowości polskiej i to jest również najgorszy z możliwych scenariuszy, jakie państwo polskie jest w stanie sobie wyobrazić. Osoby odpowiedzialne za aferę, którą tu rozpracowujemy, używają wszelkich sposobów, żeby uniknąć odpowiedzialności, licząc na to, że tak jak Zbigniew Ziobro poprzez zastraszanie sędziów osiągną swoje wymierne efekty. One są tylko na krótki dystans i będziemy w tej sprawie nieustępliwi, mimo że postawa świadków z konotacją pisowską powoduje zamulenie sądów, bo naprawdę polskie sądy mają czym się zajmować. Nie powinny się zajmować wnioskami Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, tylko przestępcami z PiS-u. Wybór świadków jest oczywisty, decyzja komisji zapewne będzie jednoznaczna. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Poddaję ten wniosek w takim razie pod głosowanie. Proszę sekretariat o uruchomienie. Kto jest za zgłoszonym przez przewodniczącego Tomasza Trelę wnioskiem? Poczekamy chwilę. Dobrze, to głosujemy ręcznie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. Tym samym przygotujemy wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie o nałożenie kary pieniężnej na świadka Macieja Wąsika za niestawiennictwo na dzisiejszej komisji. Na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia. O godzinie 12:30 wezwany został pan Mariusz Kamiński. Także o 12:30 otworzymy kolejne posiedzenie komisji. Dziękuję Państwu bardzo.
Bo nie odbyły się przesłuchania Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, strategiczne ze względu na odpowiedzialność obu panów, jeżeli chodzi o polskie służby, wtedy, kiedy jest ten okres przypadający na użycie potencjalne Pegasusa i to, co jest badane przez przedstawicieli i przedstawicielki tej komisji. Maciej Wąsik się nie pojawił, Mariusz Kamiński się nie pojawił, nie pojawili się, powołując się na wydarzenia w Trybunale Konstytucyjnym, w ich ocenie będące orzeczeniem, które miało doprowadzić do tego, że komisja działa w sposób nielegalny. Tu warto przyznać, że innego zdania jest w tej kwestii sąd, który stwierdził, przecież widzieli Państwo to na swoich ekranach różnego rodzaju urządzeń, że komisja jest i że przed jej oblicze chociażby doprowadzony miał być Zbigniew Ziobro właśnie. No ale nie było dzisiaj Macieja Wąsika, nie było Mariusza Kamińskiego, jest za to zapowiedź ze strony komisji i taka decyzja też podjęta, że będzie w związku z tym wniosek o karę dla obu panów.
Panowie z uporem nie stawiają się na komisję politycy PiSu, ale także osoby zaprzyjaźnione z kręgów wpływu polityków PiSu. Także tutaj będziemy mieli powtórkę z rozrywki.
A pan Wąsik publikuje pismo i twierdzi, że był wezwany na godzinę 14.
Ja proponuję nie wierzyć panu Wąsikowi, który nie potrafi wprawdzie stanąć z odwagą przed komisją. Wezwania są wysyłane do osób, które mają zeznawać w sposób jawny i niejawny, zawsze w dwóch osobnych wezwaniach, w jednej kopercie. Także pan Wąsik otrzymał wezwanie również na tą część jawną, która miała rozpocząć się o godzinie 10. Na godzinę 14 przewidziana była część niejawna.
No i na tę część jawną nie dotarł, co zresztą ogłosił w mediach społecznościowych. Jest więc wniosek o karę ze strony komisji wobec Macieja Wąsika, wobec Mariusza Kamińskiego. No to będzie się wiązało z procedurą związaną z ochroną immunitetem Parlamentu Europejskiego. A politycy Prawa i Sprawiedliwości z tego niedotarcia Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego zdają się być zadowoleni.
Bardzo dobrze zrobili.
No chyba jeżeli organ wzywa, to powinien obywatel się stawić.
To oczywiście pod warunkiem, że jest to organ legalny.
A kto stwierdził, że jest nielegalny?
O ile dobrze pamiętam, Sąd Najwyższy, myślę, że pan redaktor i ja o tym wiemy.
Sąd Najwyższy?
Tak.
W jakim to jest formie?
No, przepraszam, rzeczywiście tu ten Trybunał Konstytucyjny uznał, że to jest kwestia nielegalna dotycząca formuły sposobu powołania tej komisji z uwagi na właśnie nomen omen brak tych właśnie dwóch panów w ławach poselskich.
No ale wyrok nie był opublikowany, bo był dubler w składzie.
Z tego, co słyszę, nie jestem prawnikiem, ale nawet osoby, które Zasiadały w Trybunale Konstytucyjnym poprzednio, twierdzą, że wyrok taki wcale nie musi być opublikowany, żeby był wyrokiem obowiązującym.
No cóż, praktyka 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, szczególnie w kontekście zmian chociażby w Trybunale Konstytucyjnym, pokazuje, że podejście do tego, jak zapadały orzeczenia w Trybunale Konstytucyjnym, jak respektowano ich wykonanie albo publikowanie w dzienniku urzędowym, to było pojęcie bardzo płynne i bardzo względne. Dość przypomnieć historię niepublikowania wtedy, kiedy Beata Szydło szefową rządu była, jej kancelaria nie publikowała.